Dobra, więc dzisiaj się zabierzemy za <clears throat> z języka polskiego i z matematyki zadanie, więc lecimy. Dobrze, sprawdzamy, co tutaj jest. Jeszcze jedna strona. Dobra, tutaj będzie nasz temat. Jezus, co to jest? Jezus, nie. Albo pani miała ostatnio wypite, albo ja jestem jakiś pijany, albo ja się uczyć jakoś nie potrafię. Co to jest w ogóle? Ja pierdzielę, co nam pani zadała do domu? Przecież to jest niemożliwe. Dobra, nie chcę już mi się tego robić. Idziemy z matematyki. Z matematyki też coś tam było. Oczywiście były jak zwykle równania, ale co tam? Coś tam umiem z tego. Jednomiany? Jednomiany, jednomiany to sobie mogę w dupę wsadzić. I będę miał jednomian. Do czego służą równania? No i przecież, no, dobra. Zadanie pierwsze. Liczba z 37 jest o 12 większa od A. Że co? Dobra, zadanie drugie. Jakieś kółka, jakieś prostokąciki, rąby, kwadraty. Co to jest? To jest dla małych dzieci w ogóle. Ja nie wiem. Jakie stopnie w ogóle? Stopnie to przede wszystkim są do temperatury wody. <laughs> Co to jest? To zaczyna być zabawne po prostu. Ja nie mam dosyć. Nie, ja wychodzę. A to co jest? Nie, no to już w ogóle jest jakieś przegięcie. No, to jest parodia jakaś, co się dzieje w tej książce. Dobra, nie, mam to gdzie. Robimy język polski ewidentnie. Jezus! Matko Boska, co tu jest? To się coś zmienia w tej książce. A nie, nie na tej stronie otworzyłem, okej. Jezus, a to co? Jo pierdziele, ej, pani ma jakieś zepsute książki, co to jest? Przeklęta książka jakaś, to jest książka do enchantowania miecza. To jest, zaraz, co to jest za książka? Książka ostrość 1, ostrość 5, ochrona 1. I ochrona 5. A tu? Ostrość 1, a tu ochrona 5. Czekaj, co? Dobra, ja nie wiem, co tutaj się naprawdę dzieje, ale te książki są chyba jakieś... Ej, te książki są w ogóle do enchantowania. I temu, dobra, to ja idę po mieczyk, po zbroję i sobie zenchantuję. Dobra, no zajebiście, no tak to ja mogę enchantować sobie rzeczy. Przyjdę uzbrojony do szkoły z mieczem diamentowym. Dobra, zadanie z języka polskiego. Epika. Epika się nie wymiga. Gąska, gąska i wilk. Może jakieś małżeństwo chcieli zrobić. Zadanie szóste. Boże, co to jest? Nie, ja tego nie robię, ja się boję tego. To jest jakieś straszne zadania pani nam tutaj daje, ja nie wiem, o co chodzi. Boże, żeby te zadania były tak piękne jak pani klasa, to jeszcze by było bardzo fajnie. Dobra, jedną, a nie, nie jednomiany. To nie ta klasa, to nie ten temat, pomyliło mi się. Jednomiany to też nie, to do widzenia. Tu znowu są równania, te prostokąciki, kwadraciki, trójkąciki, to ja nie wiem, dla kogo to jest. Kreseczki jakieś, iksi, iksiki. Co to jest w ogóle? Ja nie mam pojęcia. Rozwiązywanie równań.
Potęgi, plusy, liczby, jakieś dodawanie, co to jest? To ja nie, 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 dobra, jedziemy dalej. A tu co to jest za shit? Nie no, nie robię tego shitu, to jest shit. Te zadania są shit. I mam tego na dzisiaj tego dosyć.